Cześć, mam na imię Irek, witam w kolejnym odcinku z cyklu Obudź się. Jestem w Kristiansand w Norwegii, na południu Norwegii. Mamy dokładnie 15 maja, jest godzina po 16. No i jest piękna pogoda, tak więc wyszedłem na mały spacer, a przy okazji zrobię malutkie też nagranie, tak jak zwykle, ponieważ coraz bardziej brakuje mi czasu na wszystko, z tego powodu, że też studia powoli zaczynają naciskać, to znaczy zostaje mało czasu, żeby pozaliczać wszystko, tak więc staram się robić to porankami, ale też popołudniami. Raczej chciałbym też spędzić czas odpoczywając i ewentualnie robiąc inne rzeczy, no ale staram się też wychodzić na spacery i tutaj wykorzystam to na właśnie krótkie nagranie. A dziś może parę słów o rolkach. Ostatnio, w związku z tym, że też nadchodzą wybory prezydenckie, pojawia się bardzo dużo rolek na ten temat. Pojawia się też dużo rolek właśnie na temat generalnie Polaków, naszej mentalności, tak, czy podejścia do picia alkoholu. Tutaj trudno mi to wszystko komentować, tak, bo uważam, że po pierwsze nie powinniśmy się z siebie naśmiewać. Jeżeli już, to ironizujmy sobie z innych narodowości, bo na pewno mamy takie możliwości ku temu powody i możliwości oczywiście też. A dwa, no to tak naprawdę jak popatrzymy na to wszystko, na te wszystkie rolki, no to tutaj można powiedzieć, że trudno to wszystko zweryfikować. Ja jestem absolwentem Wydziału Historycznego, też pisałem pracę magisterską z historii, akurat XIX wieku. No i oczywiście na pewnym etapie studiów, a właściwie od początku można powiedzieć, że profesorowie mówili nam zawsze o tym, aby weryfikować źródła, tak? Czyli po prostu trzeba sprawdzać i jeszcze raz sprawdzać. I dzisiaj, tak patrząc na to, co się dzieje w mediach społecznościowych, na te krótkie rolki, ludzie w ogóle tego nie sprawdzają, po prostu łapią wszystko jak leci, nie weryfikują informacji, a tak naprawdę to czasami jest taka chwila, żeby usiąść, wejść, wrzucić jakieś hasło, właśnie dokładnie, które tam się pojawiło i potem się okazuje, że może ta informacja nie jest do końca kłamstwem, ale już jest troszeczkę przeobrazowana, już wygląda troszeczkę inaczej, już uwypukla coś innego albo w negatywnym świetle przedstawia inną osobę, tak, wyłączając pewne w ogóle zagadnienia z kontekstu. Tak więc warto Wszystko sprawdzać, te rolki to naprawdę dzisiaj jakby dla nas taką podstawą, tak często łapania tych informacji, ponieważ nie mamy czasu słuchać podcastów godzinnych, nawet 20-minutowych czy 15-minutowych. Te 5 minut, na przykład tak jak ja już tutaj mówię, pewnie dla wielu osób jest za dużo, a tam mamy krótką informację w rolce i potem jeszcze kolejną jakąś o podobnej tematyce i tak dalej, i tak dalej. W ciągu kilku minut możemy przerobić bardzo, bardzo dużo informacji, ale czy to jest prawda? Czy to nam coś daje? Czy ta informacja gdzieś nas zostaje? Czy tylko po prostu potwierdza to, co myślimy, jakie mamy poglądy i tak dalej. Nawet jeżeli mamy jakieś poglądy, to po prostu starajmy się je weryfikować, starajmy się sprawdzić, czy ta informacja, którą nam przekazuje się, bo wiadomo, że też media mamy tak ustawione, żeby docierały nas do tej informacje, które nas najbardziej interesują, które są dla nas najbardziej pożądane. Sprawdzajmy te informacje. Naprawdę niewiele trzeba, żeby wejść w inne media, żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda na innym portalu i zobaczyć być może w szerszym kontekście to wszystko, co się wydarzyło. Uważajcie na to, bo naprawdę widzę, że jest sporo rolek takich fejkowych. Tak naprawdę dzisiaj przy tej tak zwanej sztucznej inteligencji trudno powiedzieć, co jest wykreowane w sposób rzeczywisty, a które rozmowy są gdzieś tam przerobione, tak głosy podłożone, bo jak ktoś nas co dzień, tak jak ja, nie słucha polityków czy osób publicznych, to naprawdę gdzieś tam znam te głosy, ale nie jestem w stanie wyłapać, czy to jest prawdziwy głos, czy to jest głos podłożony przez sztuczną inteligencję. No i też pamiętajcie o tym, że sztuczna inteligencja, sama nazwa wskazuje, że jest sztuczna i czy to jest inteligencja, to jest druga sprawa, bo tak naprawdę to ona tylko opiera się na informacjach, które my wrzucamy do internetu, które my tam wrzuciliśmy, włożyliśmy, wstawiliśmy, tak? I to nie tylko my jako osoby, ale też jako instytucje, jako uczelnie, jako jakieś instytuty badawcze i tak dalej, i tak dalej. Także ona zbiera te informacje i nie zawsze też wyłapuje to, co jest prawidłowe, a tak naprawdę to nie jest coś, co ona stworzyła, tylko po prostu to jest coś, co już jest stworzone przez nas ludzi i ona tylko wykorzystuje te wszystkie zasoby dla swoich celów albo po prostu przekazuje je nam w takim kontekście, w jakim my zadamy pytanie. Tak więc też warto zadawać pytania w różny sposób. Nie warto się tylko opierać na tym, co dowiemy się od sztucznej inteligencji, bo oczywiście ona często te informacje globalizuje, ale co można powiedzieć, bardzo często są na tyle ogólnikowe i nie do końca sprawdzalne. I tak naprawdę, jeżeli już zadajemy pytanie, to też poprośmy przy okazji o to, jakie jest źródło i sięgnijmy, nie tylko to, że wiemy, że jest jakiekolwiek źródło, ale po prostu sięgnijmy do tego źródła, wejdźmy na tą stronę i sprawdźmy, czy ta informacja na pewno jest prawdziwa, czy nie jest prawdziwa, czy to jest po prostu jakiś fake albo przeinaczenie. Tak więc uważajcie na te rolki. Myślę, że to oczywiście ma swoje pozytywne Ma po prostu zalety, ale też uważam, że jest to bardzo dużym zagrożeniem, ponieważ zamiast szukać pełnej informacji, po prostu jesteśmy torpedowani szczątkami informacji, które nie zawsze są do końca prawdziwe lub podane w takim szerokim kontekście, w jakim była wypowiedź danej osoby. Miłego dnia, trzymajcie się w zdrowiu i uważajcie na te media społecznościowe, bo tak naprawdę w każdym z nich, gdziekolwiek nie jesteśmy, to są formy rolek i to jest właściwie taka najbardziej łatwa forma dostępu. No i nie bez powodu mówi się o tym, że jest to dla nas duże zagrożenie, ponieważ scrollujemy czasami nie myśląc tak, tylko po prostu przewalając kolejne dziesiątki informacji, które nam są do niczego niepotrzebne. Miłego dnia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!